Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech. A to jest, moi drodzy, materiał z gry Call of Duty Black Ops 6. Cóż, materiał, w którym to zaprezentuję wam wydarzenie, które się nazywa jak? Odlotowa sztuka. Wydarzenie nazywa się Odlotowa sztuka. No nie wiem, czy jest taka odlotowa. Mamy tutaj dosłownie, kurwa, jakieś... Aż brakuje mi słów, jak to nazwać. Wydarzenie polegające na zdobywaniu punktów doświadczenia. Kurwa, kolejne wydarzenie, które polega na zdobywaniu punktów doświadczenia. Wow! Cóż za inwencja twórcza! Normalnie, kto by na to wpadł? Wow! Cudowne! No, widać! Na pewno myśleli nad tym wydarzeniem całe dziesięciolecia. Jak zrobić wydarzenie, żeby ludzie grali, żeby wszystko w cyferkach się kurwa zgadzało, w Excelu, że ludzie grają, siedzą i napierdalają w Call of Duty. I to jeszcze w Black Ops 6. Nie no, naprawdę warto poświęcać czas, kurwa. Warto grać i marnować swoje życie na Call of Duty. Warto, kurwa, w chuj. Jeżeli ktoś nie zrozumiał tej mojej aluzji względem tego, co się tutaj odwala, jeżeli ktoś nie zrozumiał słownego żartu wymierzonego dosłownie w deweloperów, no to przepraszam bardzo, ale dla takich osób jest za późno, żeby wydoroślały i dla takich osób jest za późno, żeby to zrozumiały.
Bo moi drodzy, jakim trzeba być dosłownie leniem, żeby zrobić wydarzenie, które trwa 2 tygodnie, nazywa się Wysoki High i wrzucić wydarzenie polegające na zdobywaniu punktów doświadczenia, które możecie dosłownie zrobić w ciągu jednego dnia. Moi drodzy, nie w 24 godziny, w ciągu jednego dnia. Przypomnijmy, dzień, jako że jest maj, kurwa, dzień, nie doba, dzień. Trwa około 14 do 15 godzin. I w ciągu dnia można to wydarzenie zrobić. Dzień. Nie doba. Nie 24 godziny. Dzień. 14-15 godzin i mamy zrobione. Oni dają na zrobienie tego 2 tygodnie. Przepraszam bardzo, co to jest za żart? To jest ta cała odlotowa sztuka? Bo jeżeli tak, to ja autentycznie bardzo źle wróżę karierze wszystkim deweloperom siedzącym w studiu Treyarch. Samemu Treyarch też bardzo źle życzę. Bardzo źle wróżę im przyszłość. I jeżeli wszystkie pogłoski, które są na temat tegorocznego Call of Duty i którym rzekomo ma być Black Ops 7, lecz nie wiadomo, kurwa, czy faktycznie to będzie Black Ops 7, czy nie, czy może jakoś inaczej się będzie nazywać, to ja nie wróżę przyszłości Treyarch. Autentycznie nie wróżę przyszłości, że kolejny Call of Duty będzie dobre. No już samo Black Ops 6, kurwa, moi drodzy. Samo Call of Duty Black Ops 6 pokazuje, że nie ma nadziei, nie ma ratunku tak naprawdę dla tego tytułu. Autentycznie.
Ale, moi drodzy, miało być wydarzenie i mówię o tym wydarzeniu, ale w kontekście tego, co się w tej grze odpierdala. Bo jeżeli ma być takie wydarzenie, które jest tak naprawdę z chuja wytrzepane, to ja przepraszam bardzo, ale ja nie chcę takich wydarzeń. Już wolę takie bardziej angażujące. No bo co to jest za wydarzenie, w którym musicie tak naprawdę zbierać PD? Musicie po prostu grać. Jedyna rzecz, którą możecie sobie zrobić, to, moi drodzy, odpalić żeton do poziomu, grać i kurwa, i w ciągu mniej więcej 4-5 godzin jesteście w stanie to wydarzenie zrobić, bo odpaliliście żeton. A jeżeli ktoś nie odpala żetonów, to w ciągu dnia, czyli przypominam 14-15 godzin, jest w stanie to wydarzenie zrobić. Nie w ciągu doby. Nie w ciągu 24 godzin, w ciągu dnia. Dzień! Dzień! Nie dzień plus noc. Dzień! <sighs> Powiem wam, że w tym wydarzeniu jest dosłownie 8 rzeczy, 8 czy 7 rzeczy, które są warte tego, żeby to wydarzenie zrobić. 8 rzeczy. Jakie to są, to już wam zaraz zaprezentuję. Moi drodzy, co my tutaj mamy? Na start otrzymujemy... Najpierw w ogóle to pokażę wam nagrody z toru z darmowego, bo szczerze to są chyba najbardziej wartość, tam jest 5 najbardziej wartościowych nagród i to dosłownie 5. Moi drodzy, mamy pierwszą nagrodę, kurwa, nie wiem, czy można to nazwać nagrodą, pierwszy odpał. Jest to naklejka na broń, popielniczka Setha. Nie wiem, czy tak się powinno czytać, czy nie. Popielniczka Setha. Następnie mamy spray ziołowy garnek. Bardzo, bardzo artystyczna dusza to robiła.
Następnie mamy pierwszą naprawdę wartą rzecz, czyli żeton PD broni na godzinę. Z racji tego, że broń w Black Ops 6 wbija się kurewsko długo, to taki żeton jak najbardziej pomaga. To jest jedna z tych wartościowych rzeczy. Dalej idziemy, mamy talizman broni Psychoczajnik. Ewidentnie ktoś, kto to robił, był najebany. Przepraszam bardzo, ale innego wytłumaczenia ja na to nie widzę. Następnie mamy ekran wczytywania. Przyjaźń, czyli ktoś, kto się napierdolił, postanowił, że będzie gadał z ziomkiem, który też się najebie i obaj będą robić jakieś dzbany. Czyli ewidentnie jest to metafora pustych łbów, dlatego na temat właściwie palenia. Dlatego, moi drodzy, nie jarajcie zioła, bo będziecie pustci jak dzbany, dosłownie jak dzwony, będziecie... Wiecie, jaki jest dzwon? Wiecie, dlaczego kształt dzwonu jest taki, a nie inny? I dlaczego wydaje takie głośne dźwięki? Bo jest pusty w środku. Uwierzcie mi, nie chcecie tacy być. Następnie mamy emblemat blantowy żart. Całe to wydarzenie to żart. Cały Treyarch to żart. Następnie mamy dodatek przeróbka Goblin Mark II z amunicją rakietową 11 lub 13 mm. Nie żadne 7,62. To jest bzdura. Także to jest drugi wartościowy przedmiot. Kolejny jest trzeci wartościowy przedmiot, to jest żeton PD do karnetu bojowego na godzinę. Czwarty wartościowy przedmiot to jest strój operatora, operacje na luzie. Traktuj każdy dzień jak piąteczek z strojem operatora, operacje na luzie dla Stone'a. To jest jeden z tych strojów, tudzież no strojów bardziej niż mundur. Strój, który jest naprawdę całkiem niezły i dobrze, że on jest kurwa za darmo. I piąta rzecz to jest pistolet maszynowy Spectre HC. Znany, potocznie zwany jako Ladra, bo przecież kurwa prawdziwe nazwy broni to przecież zostaliby kurwa pozwani.
Także, moi drodzy, ladra, proszę bardzo, pa, ba, ba, to jest piąta wartościowa nagroda. Idziemy dalej. Teraz tor, teraz dla tych, co kupili, czyli dla takich pojebów jak ja. A więc mamy strój dla operatora Seth Rogen rozpalony. Załóż pancerz i przygotuj się na wszystko dzięki strojowi operatora rozpalony dla Setha Rogena. Mamy tu chyba to jakieś bongo. Nie wiem, chyba gościu chciał się upodobnić do Space Marina. Kurwa, przez te swoje płytki naramienne. Ale szczerze, kurwa, jemu do Space Marina jest tak daleko, jak mnie do świętego Dionicego. Następnie wizytówka Zakręć się ze mną, czyli dosłownie to samo, co jest na ekranie wczytywania, tylko że przerobione na wizytówkę. Mamy schemat na karabin Galil AC-32, tudzież no CR-56 AMAX. Odklejenie i to dosłownie kogoś odkleiło. Także moi drodzy, zobaczmy sobie ten schemat CR-56 AMAX. Odklejenie i palenie to jedyny sposób na życie ze schematem broni odklejenia. Także, moi drodzy, to ten schemat to jest szósta rzecz warta. Następnie mamy dużą nalepkę zjaranie na maksa, czyli liść chuj wie czego, nie wiem, nie pamiętam jak się nazywa ta roślinka, ale zawsze mnie ona wkurwiała. Następnie mamy żeton PD do rangi na godzinę. To jest siódma rzecz wartościowa.
Hello, I'm Seth, and I'm a gun
Następnie jest ekran broni, zjarany obserwator.
This is the weirdest trip I've ever been on.
And I've gone to Joshua Tree.
Niech melodyjny głos Setha Rogena ukoi twoje nerwy podczas walki o zwycięstwo dzięki ekranowej broni Zjarany Obserwator. Ty jesteś kurwa zjarany. Deweloperze zjebany. Następnie mamy emotka H. Kurwa, aleś ty brzydki. Kurwa, aleś ty pedalski. A idź. Następnie mamy ostatnią rzecz wartościową, czyli moi drodzy schemat. Schemat na pistolet maszynowy PP919. Zastawa ogniowa. A tak naprawdę, moi drodzy, to jest schemat na pistolet maszynowy PP90 M1. To jest ósma rzecz wartościowa. Tu mamy. Ale mnie ten śmiech wkurwia. Także to jest taka ósma nagroda warta czegokolwiek. Następnie jest wykończenie pudło, przedostatnia nagroda. I mamy Setha Rogena, prowadzący Rogen w jakimś, kurwa, autentycznie pedalskim, kurwa, stroju. Co to, kurwa, w ogóle jest? Seth Rogen. Kim ty, kurwa, typie w ogóle jesteś? W sumie w dupie to mam, kim ty jesteś, już mnie wkurwiasz. Nie lubię cię. Seth Rogenie albo Secie Rogenie, nie wiem, kurwa, jak powinno być poprawnie. Denerwujesz mnie od samego początku.
I szczerze, moi drodzy, kończmy to, bo ja nie mogę patrzeć na to ścierwo, które oni w Treyarch, kurwa, wymyślili. Mam dość, kurwa. Nie, nie mogę na to patrzeć. Nie, kończmy ten materiał. To tyle. Tyle. Dzięki serdeczne za uwagę. Do następnego, bo nie zdzierżę. Muszę iść zagrać w coś innego. Nie, muszę się odstresować. Trzymajcie się. Cześć.